Witam, pozdrawiam. Chciałbym pozdrowić na samym początku Ciebie, Esmer. Teraz wykopać i tamto zabezpieczyć na ognisko, gdyż las płonie szybko, rośnie wolno. Może jakiegoś pancerfausta znajdę. Albo pancerszreka, PZFB, prawidłowa nazwa. No. Ano, skarb Czarnobrodego. Myślę, że taki dołek spokojnie wystarczy. To jest saperka holenderska. Składana, bardzo polecam. Zandvoort. Wbija się idealnie. I pozdrawiam serdecznie wszystkich oglądających Uroki Lasu. I pozdrawiam serdecznie Filip Piotrowski. Dziękuję.